Siema, siema. Z tej strony Kosu z Pabianic. Zostałem nominowany przez Kubę Głogowskiego i będę teraz beształ moje smutne jeden sześć. Palimy kapor. Nie wiem, czy pójdzie z dwóch.
Daj do przodu.
Tak się to robi w Pabianicach. Z tej strony był Kosu, a teraz nominuję Adama z Pabianic, naszego wiceszefa, Czarka, naszego najlepszego besztacza, a trzecią osobę jeszcze wymyślę. Pozdrawiam.